O kurwa. Na brzegu takiej dróżki wchodzącej w las. No mógłby być moniak, to by było naprawdę takie przyjemne. A tu o! Ło! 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 Kurde, myślałem, że klamra. Ojej, ojej, ojej. Myślałem, że klamra. A już mi serducho zabiło. To jest jakaś blaszka. Taka perforowana. Kurde. Parę wejść już było, więc na pusto nie wyjdziemy z lasu. Ale jeszcze jakbym kilka moniaczków podniósł, to by było ok. Tutaj mamy, proszę, czubeczek. Czy jeszcze w dołku? No. Wziąłem do góry i odsłoniłem, a to jakieś jest pudełeczko. No ale to już jest coś. Jakiś ślad.
Idziemy dalej. Jakby jakiś guziczek jeszcze wpadł. No, z kawałek słońca złapiemy. Tak, jakieś przykrywko. Kółko stalowe. Okej, cofamy się, bo tu widzę takie śmietniczki pozakopywane są, więc <clears throat> spójrzcie. Sytuacja, <laughs> nie wiem, no rzadka jak nie wiem co, ale jednak na wierzchu. Nie dotykałem. Czyli bez wykrywki liczy się podwójnie. Zobaczcie. No takiego farta to jeszcze nie miałem chyba. Żeby znaleźć coś bez wykrywki przy chyba dołku. Aluminiowy, ale piękny. Piękny medalik. Ciekawi mnie, co tu będzie. O, jakaś lipa. Nie. Medalik prawie na wierzchu. Na wierzchu leżał, no. Igły tylko na nim były, kurde. Widzę coś chyba. Następne kółko. Tak. Ale po oczyszczeniu ten medaliczek będzie naprawdę wyglądał ładnie. Kula. Kolejna kuleczka. Ale widzicie, śmieci już tam. No już miejscówka jest skończona, że tak powiem. No dobra, ostatni sygnał. I kończymy tą walkę dzisiejszą.
Ja już widzę moniaka. Ja już widzę moniaka. Piękny. Popatrzcie. Ale śliczny. I co to jest? Niemożliwe. Kurde, to jest chyba półtorak. To jest chyba półtorak, sreberko. Ale jaja. Ale jaja. Spójrzcie, taka droga. No nie, dobra. To nie będzie to ostatni sygnał. Jak byk półtorak. Ale piękny. Mi się trafił. Ach. No nie, no kurde. Super, muszę tu jeszcze. Oj, to ja tu wrócę. Ja tu jeszcze wrócę. Ale piękny moniaczek. Zobaczcie, tu był ten półtorak. A tu mam następny sygnał. Tu już nic nie ma. No, jak na sam koniec sreberkami by walnęło, to by było gitara. Jest grzała. Piękny półtoraczek wpadł. Przyjechałem na boratynki, a przysrebrzyło. Jeszcze coś tu jest. Kurde. Kolejny moniak. Ale jaja. Grosz pruski teraz mi się trafił tu. Bardzo słabiutko przebija, ale... Fucking.
Okej, jeszcze obejdę to. I kolejny. Wszystko w tym samym miejscu. Dwie monety i łuska. No, coś chyba wyskoczyło. Siedzi tak głęboko. Co tu wpadło? Tutaj jest. Ale siedzi głęboko. Jaki na sam koniec mi się trafił sygnał? Tuba. Fucking. No, to już naprawdę ostatni sygnał. Chociaż i tak było dzisiaj pięknie.
Tym razem śmiecioch, ale dziś było pięknie, naprawdę. Na początku boratynki, grosze, a później <laughs> na sam koniec tam dwa ostatnie strzały. Piękne sreberko, piękny półtoraczek, grosz pruski. Oj, super, dawno nie znalazłem, że tak powiem, starej Polski. Fajnie, że się dzisiaj trafiła. I to obliguje mnie do tego, żeby tu wrócić. Bo jeśli trafiłem taką monetę w miejscu, w którym już byłem kilka razy, no to trzeba to poprawić. Tylko jeśli w ciągu miesiąca tutaj nie dojadę, no to później już będzie słabo, bo zarosną krzaki i takie różne rzeczy. Ale tą ścieżkę zapamiętam. Tą ścieżkę zapamiętam i muszę nią powędrować tam dalej. Oj, pięknie. Więc jeśli się film podobał, zostaw łapkę, zostaw komentarz i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Siema.